Szanowni Państwo, chciałem Państwa bardzo serdecznie powitać w to niedzielne, piękne popołudnie w Serocku. W ramach kampanii wyborczej, co tu ukrywać, do Sejmu, do Senatu, do naszego parlamentu. Wiecie dobrze Państwo, że piętnastego będziemy oddawali czy, czy podejmowali istotne z perspektywy nas samych decyzje ważne dla Rzeczpospolitej. Dzisiaj przyjęliście Państwo zaproszenie i bardzo za to dziękuję na, na spotkanie wyborcze, wyborcze bezpartyjnych samorządowców. Bo, Szanowni Państwo, warto o tym powiedzieć i już płynnie przechodzę do, do naszych kandydatów, że my nie jesteśmy przypadkowymi ludźmi. To, że pierwszy raz wchodzimy na to forum polityki krajowej w wymiarze właśnie parlamentarnym, to, to nie oznacza, że, że wzięliśmy się znikąd, że to jest jakiś ruch ludzi, którzy mają dosyć rzeczywistości i nagle potraf- postanowili się skrzyknąć. To po części też, ale chciałem Państwu powiedzieć, że, że gromadzimy ogromną ilość i rzeszę ludzi, którzy naprawdę przez wiele lat są w służbie publicznej, przez wiele lat są przedsiębiorcami, wiedzą, na czym polega prawdziwe życie, na czym polega działalność w sferze publicznej, w sferze działalności gospodarczej, w sferze współpracy z, z trzecim sektorem. Więc chcę, żebyście Państwo wyszli tutaj z takim przekonaniem i przesłaniem, tak, że angażujemy się wspólnie i realizujemy projekt, który opiera się na ludziach z ogromnym doświadczeniem, z ogromnym dorobkiem, z dorobkiem, który trzeba pokazać rzeczywistości, ale przede wszystkim przyjąć wartości, które tym ludziom przyświecają w tej codziennej, żmudnej pracy. Na koniec powiem coś, co jest jednym z elementów naszego programu. Normalna Polska. Mariusz, poproszę Ciebie o kilka słów. Mariusz ma, jest szefem w ogóle sztabu wyborczego. To jest taka szara eminencja, osoba, bez której tutaj dzisiaj byśmy nie byli. Ogromne walory mobilizujące do działania. Poprosimy o kilka motywujących słów. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drogi przyjacielu Arturze, zapewniam Was, że ten projekt byłby niemożliwy, gdyby w, ta, w tym projekcie nie były takie osoby jak Artur, jak cała masa ludzi, z którą mam przyjemność pracować od wielu, wielu lat. Chciałem powiedzieć, że projekt Bezpartyjnych na Mazowszu to jest projekt, który jest przygotowany czy zorganizowany przez Mazowiecką Wspólnotę Samorządową. Mazowiecka Wspólnota Samorządowa to nie jest organizacja, która powstała przed wyborami, bo trzeba się przygotować, trzeba zaistnieć w wyborach. Projekt o nazwie Mazowiecka Wspólnota Samorządowa ma ponad dwadzieścia dwa lata. W związku z tym chciałem wszystkich tych, którzy uważają, że to jest taki projekt pod wybory zrobiony, żeby nie ulegali takim prostym podszeptom czy prostej manipulacji, tylko żeby wiedzieli, że my pracujemy w ramach Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej dwadzieścia dwa lata. Bezpieczeństwo, zdrowie i nauka i edukacja generalnie to są według nas trzy dziedziny, które wymagają działalności ponadpartyjnej.
Przechodzimy do kandydatów. Pozwólcie Państwo, że według takiej formuły, że najpierw na scenę tutaj poproszę Urszulę Krawczyk, naszą kandydatkę do Senatu, okręg czterdziesty. Tu, jeśli mogę Cię prosić o zabranie tak, mikrofonu. Zaproponowałem kandydatom, myślę, że to będzie optymalne nawet dla Państwa, że, żeby powiedzieli kilka słów o sobie, zasiedli tutaj, zrobimy taki króciutki panel dyskusyjny, a po, potem będzie czas na zadanie pytań kandydatów i, i taką interakcję z publicznością. E, Powiem tylko tyle. czterdziestu kandydatów do Senatu zgłosiliśmy na stu możliwych. Wszystkie listy sejmowe czterdzieści jeden na czterdzieści jeden, ale zobaczcie Państwo, jakiego mamy kandydata, kandydatkę w okręgu numer czterdzieści. Dodam, że ci, którzy reprezentują partię słusznie, bo mają czego powinni się Uli obawiać, ale nie dlatego, że jest groźna, straszna, tylko jest, tylko ma niezwykły dorobek e, osobisty, zawodowy, ale też e, naprawdę merytorycznie jest e, niezwykłą osobowością. Ula, już oddaję głos, to jest ten twój czas, bardzo proszę.
Dziękuję Ci bardzo, Arturze. Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Um, zacząć opowiadać o sobie jest bardzo trudno. Ja powiem tylko tyle, że jestem stąd, mieszkam niedaleko stąd. Mieszkam co prawda w innym powiecie, bo jest to powiat nowodworski, ale mieszkam tutaj blisko. Wybrałam to miejsce sercem dwadzieścia lat temu. Tutaj wychowałam swoje dzieci. Tutaj męczyłam się z nimi, dowożąc je do Warszawy, do szkoły, czy do Łomianek do szkoły, bo tam było najbliżej. Tutaj borykałam się z korkami, z transportem, ze wszystkim. Ale moja droga, która doprowadziła mnie do tego miejsca, zaczęła się wiele lat temu w innym małym miasteczku, w Biłgoraju na Zamojszczyźnie. Tam trafiłam do liceum w roku, w którym ogłoszono stan wojenny.
Zaangażowałam się bardzo mocno w ramach takiego buntu szesnastolatki w działania z, z ludźmi związanymi z Solidarnością, z działaniami, które były sprzeciwem wobec stanu wojennego, w efekcie czego byłam zmuszona w wieku szesnastu lat wyjechać z Biłgoraja. Zostałam wyrzucona ze szkoły i musiałam sobie od szesnastego roku życia <clears throat> radzić po prostu w świecie, tak jak sobie potrafiłam poradzić. Skończyłam fizykę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Pracowałam, zajmując się badaniami nad fotowoltaiką, trochę w Marsylii, bo wtedy foto-, fotowoltaika w Polsce była traktowana jako kompletnie iluzoryczny i abstrakcyjny pomysł, bo kto to widział, żeby na naszej szerokości geograficznej świat ze słońca prąd był mógł być robiony, jak u nas jest mało słońca. Tak mi tłumaczył prezes Kasprzaka, Kasprzaka, jednej z największych wtedy elektronicznych e, firm, który mówił, że się nie da w Polsce tego zrobić. Jak widać dzisiaj dało się. A po przygodzie z fotowoltaiką weszłam w świat informatyki. Ja lubię robić rzeczy, które są, które mają misję, które coś dają ludziom. I cała moja dwudziestoparoletnia praca w branży I T, zajmująca się komputerami i informatyzacją, miała na celu doprowadzenie technologii do ludzi. Dlatego zajmowałam się informatyzacją jednostek samorządów terytorialnych, zajmowałam się informatyzacją Poczty Polskiej, zajmowałam się informatyzacją bardzo wielu miejsc, które służą ludziom. Po dwudziestu paru latach pracy w korporacjach różnych, od Microsoftu poczynając na innych wielkich firmach zachodnich skończywszy, trafiłam do, uświadomiłam sobie, że jest w Polsce jeden problem, którego nie rozwiąże żadna technologia. To jest pozycja kobiety, jej rola w rodzinie, w społeczeństwie, w pracy i że my kobiety potrzebujemy popchnięcia, poparcia, wskazania, wsparcia do tego, żebyśmy przestali, przestały czuć się kobietami i ludźmi drugiej kategorii w społeczeństwie. Przy, bardzo dużo ludzi rekrutowałam do korporacji i nie pamiętam mężczyzny, który by się nie zapytał, jakim samochodem służbowym będzie jeździł. I nie pamiętam kobiety, która by o to zapytała. Pomyślałam sobie, że to trochę nie jest tak, że my kobiety potrzebujemy uwierzyć w to, że mamy potencjał, który jest potrzebny rodzinie, ale jest również potrzebny edukacji, jest również potrzebny gospodarce. Jesteśmy potrzebne i musimy stanąć taką podniesioną głową i z przekonaniem, że jesteśmy warte tego, żeby być docenione za to, co robimy. Nie tylko jako matki, bo to jest jedna z najważniejszych naszych ról, ale nie jedyna. Nie zawsze możemy być matkami. Nie zawsze chcemy być matkami i mamy do tego prawo. Ale musimy być doceniane również za to, co robimy po wyjściu z domu.
I te myślenia doprowadziły mnie po wieloletnich działaniach w różnych środowiskach kobiecych do założenia fundacji Akademia Kobiet Skutecznych, która się zajmuje właśnie wspieraniem kobiet, promowaniem kobiet i działaniami na rzecz tego, aby kobieta miała siłę i odwagę być po prostu sobą w każdej sytuacji, w której będzie. No tutaj się skrzyżowały moje drogi z Mazowiecką Wspólnotą Samorządową, <clears throat> która zaprosiła mnie do współpracy przy programie, pro, pro, programie politycznym, programie gospodarczym zarówno Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej, jak i Bezpartyjnych Samorządowców. Poznałam ludzi, którzy tak jak ja uważali, że świat, nie zmienimy świata, nie zrobimy dobrze, siedząc i gadając, i politykując, i spierając się o to, kto jest z nas mądrzejszy, kto jest z nas, kto ma z nas więcej do powiedzenia, tylko działając, budując drogi, budując przedszkola, budując szpitale, żłobki i to, co nam na co dzień jest potrzebne. To może trochę dziwnie zabrzmi, ale zakochałam się w samorządowcach. Nie jestem samorządowcem, nigdy nie byłam. Nigdy nie byłam w żadnej partii, nigdy nie byłam w żadnym ugrupowaniu, ale pomyślałam sobie, że świat samorządowców to jest świat, w którym bardzo, bardzo chcę zaistnieć. Pomogę im zrobić ten program, tak żeby w tym programie było miejsce na to, co kobiety potrzebują najbardziej. I tak zostałam członkiem Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej. Dzisiaj z ramienia bezpartyjnych samorządowców będę miała ten honor i zaszczyt, żeby w Senacie być waszym głosem, was mieszkańców tego regionu. Bo wyobrażam sobie to tak, że jako bezpartyjny człowiek, który nie jest uwikłany w żadne układy, z żadnym ugrupowaniem, ani w tym, ani w, poprzed- w innym powiecie, nigdzie, będę miała siłę rozjemcy, mediatora, będę miała tego, co łączy. Bo jestem tak jak wy, niepartyjna. Żaden prezes partii, żaden przewodniczący nie będzie mi mógł powiedzieć, co mam robić i czyich interesów mam pilnować. Ja będę pilnowała waszych interesów. Moje doświadczenie w pracy z kobietami to jest to doświadczenie, które mi mówi, fundację więcej nie zrobisz. Instytucje rządowe w tej chwili przez półtora roku konsekwentnie odmawiają mojej fundacji finansowania działań prokobiecych, bo ja nie jestem żadnej partii, nie jestem ich. Więc pomyślałam sobie, że Senat da mi narzędzie do tego, nie pieniądze, ale narzędzie do tego, żeby z pozycji Senatu stanąć na straży prawa, żeby nigdzie nie pominięto kobiety. I zdarzyło mi się coś, co zdarzyło mi się przed laty, obcas wszedł mi w sęka. <laughs> Już kiedyś miałam to, już kiedyś miałam taką sytuację na scenie, że nie mogłam ruszyć nogą, bo, bo akurat obcas wszedł w dziurkę.
I naprawdę zależy mi na tym, żeby w Senacie być głosem mieszkańców, moich wyborców, mieszkańców tych czterech powiatów, które reprezentuję, i kobiet. W szczególny sposób kobiet ze względu na to, że my mówimy cichutko. My nie mamy takiego potężnego głosu jak mężczyźni. Nas czasem słabo słychać. I chcę być dozorcą, takim nadzorcą tego, co się dzieje w parlamencie, tego, co się dzieje w ustawach, tego, co się dzieje w przestrzeni publicznej. I myślę, że Senat jest mi potrzebny do tego, bo daje mi mandat i autorytet, dzięki któremu będę silniejsza, bardziej słyszalna i bardziej sprawcza w tym, co robię, bardziej skuteczna. To chyba wszystko o mnie.
Kochani, bardzo dziękujemy. To myślę, że już macie poczucie, że moje słowa nie były na wyrost, ale chciałem powiedzieć, że tak się składa, że wybory do Senatu są na pierwszy rzut oka prostsze niż te do Sejmu. Jest czterech kandydatów w tym okręgu, dwóch z tych ogromnych partii, które tam ze sobą walczą do upadłego. Jest jeszcze jeden kandydat niezależny, no i kandydatka, którą chcemy, żebyście poparli, Ula Krawczyk.
Dziękuję bardzo. Każdy z nas na tej liście się czymś różni. Dlatego, że tak jak powiedziałeś, jest dwóch kandydatów mocno popieranych przez swoje partie. Oni reprezentują interesy partii, co zresztą widać. Ja nie chcę tutaj absolutnie być kontra i przeciwko czemuś, ale to zresztą widać, bo proszę zwrócić uwagę, że macie w tej chwili aktualnego senatora, właśnie to panią senator, która nawet nie ma biura w tym regionie, w tym okręgu. Nie ma biura senackiego, nie, nie interesuje się tymi sprawami, nie bierze udziału w żadnej, w żadnym temacie, w żadnej dyskusji, która jest. Ja od y, półtora roku, nawet więcej, biorę udział w różnych spotkaniach kół gospodyń wiejskich, w spotkaniach Rady Rad Miasta, Rad Powiatów, tam gdzie się toczą losy ważne dla kobiet, tematy ważne dla kobiet, nigdy jej nie widziałam na żadnym spotkaniu. Macie też Państwo kandydata, który bardzo mocno jest związany swoim własnym okręgiem i swoją własną partią i nie powie słowa, które nie byłoby napisane przez spin doktorów. Macie też Państwo kandydata, który już pokazał, co potrafi zrobić źle. A więc myślę, że ja tutaj wyróżniam się od nich jedną rzeczą. Nie ma mojej historii błędu, bo ich jeszcze nie popełniłam, to prawda. Ale jestem przede wszystkim niezależna i bezpartyjna i to jest coś, co mnie wyróżnia.
Brawo, Ula. Kochani, pozwólcie, że przejdziemy teraz, proszę zająć miejsce, tak, oczywiście, do prezentacji kandydatów okręg dwudziesty, lista numer jeden, o tym nie powiedziałem. Zobaczcie, jak Opatrzność sprzyja bezpartyjnym, tak? Ja chcę powiedzieć, że to są drugie wybory, w których uzyskaliśmy numer jeden. Numer cztery na naszej liście to pani Aleksandra Agnieszka Rutkowska. Bardzo serdecznie zapraszam tutaj na scenę. Specjalistka od finansów, człowiek, który rozumie świat biznesu, działalności gospodarczej, a jednocześnie, no właśnie, Olu, kilka słów o sobie. Bardzo proszę.
Arturze, bardzo dziękuję. Ja się nazywam Ola Rutkowska, będzie prościej. Rzeczywiście Aleksandra Agnieszka to jest potrzebne, żeby wystartować w wyborach i e, tak się też e, mieszkańcom objawić e, dwojgiem imion, ale ja się nazywam Ola Rutkowska. Startuję, tak jak tutaj Państwo widzą, z okręgu dwudziestego, lista numer jeden, miejsce numer cztery. Odłożę to, mm, tą tabliczkę, żeby mi nie przeszkadzała. Ym, Z zawodu jestem bankowcem, współpracuję z przedsiębiorcami, ale zawsze też w mojej pracy zwracałam uwagę na misyjność, więc ja pomagam firmom w realizacji projektów takich z dofinansowaniem unijnym, rządowym, e, współpracuję z nimi przy tworzeniu różnych nowych instrumentów finansowych. E, takimi tematami zajmuję się zawodowo już od e, ćwierćwiecza, <laughs> także dość długo, e, ale przy okazji też jestem samorządowcem, byłam radną gminy Wiązowna poprzedniej kadencji, byłam przewodniczącą komisji budżetowej, kiedy to w gminie Wiązowna był realizowany na przykład taki projekt partnerstwa publiczno-prywatnego, który dotyczył budowy nowych szkół, przedszkoli. I to było też dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ ja oprócz tego, że pomagałam przedsiębiorcom, to też pamiętam, że pracowałam przy wspieraniu samorządowców w realizacji takich projektów. W sektorze bankowym w ogóle partnerstwo publiczno-prywatne jest to taki nowy sposób realizacji projektów, bardzo ciekawy. Też pracuje sektor bankowy nad rozwiązaniami typu ESCO. Bardzo ciekawe nowe rozwiązania, które angażują zarówno samorządy, jak i sektor prywatny w realizację projektów, które mają służyć społeczeństwu, mają służyć Polsce, mają prowadzić do budowy nowej infra- infrastruktury. To zawodowo, to społe- tutaj samorządowe doświadczenie również, również posiadam. Byłam też, pracowałam oczywiście w Radzie Sołeckiej. Lokalnie pracuję w Kole Gospodyń Wiejskich w Zakręcie, pomagam w pozyskiwaniu nowych środków.
Na projekty, które wymyślam, a te projekty zawsze służą rozwoju przedsiębiorczości i tak na przykład zrealizowałam taki projekt we współpracy z samorządowcami także, który dotyczył rozwoju przedsiębiorczości, rozwoju gospodarczym kobiet wiejskich, w takim znaczeniu, żeby wspierać w ogóle takie też cechy przedsiębiorcze, wspierać taką chęć kobiet wiejskich do tego, aby podejmowały taką działalność gospodarczą. I zrealizowałam taki projekt, który zaowocował tym, że rzeczywiście kilka kobiet rozpoczęło taką działalność w obszarze krawiectwa. Najpierw był taki konkurs na, na właśnie pokazanie kobiet w obszarze przedsiębiorczości, gdzie one mogą najbardziej uaktywniać swoją działalność i one, i one akurat wówczas przygotowały projekt wprowadzenia na rynek nowych produktów lokalnych. I to bardzo ciekawe, bo dzięki temu no, uruchomiły swoją działalność, na razie na taką niewielką skalę, gdzie nawet nie muszą jeszcze zakładać działalności gospodarczej, bo taka jest możliwość. I mam nadzieję, że to się będzie rozwijało. Nagrodą, słuchajcie, w tym konkursie były maszyny do szycia. I potem nastała pandemia. I wiecie, efekt był taki, że potem te kobiety, dzięki temu, że posiadały maszyny, posiadały też umiejętności szycia, szyły maseczki dla y, strażaków, dla służb medycznych i w taki sposób wspierały przedsiębiorczość lokalną. I ja miałam ogromną satysfakcję z tego, że uruchomiłam pewną taką, y, takie koło zamachowe przedsiębiorczości lokalnej i to się dzieje. Y, oprócz tego jestem wolontariuszką. Realizowałam wiele projektów, jestem aniołem takim dobroczynności, uzyskałam taki tytuł, także wolontariuszki piętnastolecia. Realizowałam projekty dla dla, też dla kobiet wiejskich w zakresie wolontariatu, ale także jak wybuchła wojna, wojna na Ukrainie, to zrealizowałam taki projekt w Majaland Warsaw, który mieści się na terenie naszej gminy w miejscowości Góraszka. Zapewne wiecie, że taki park rozrywki powstał. Tam zrealizowaliśmy taka, taki projekt bajkoterapii dla dzieci z Ukrainy, żeby właśnie pokazać im troszkę takiego normalnego życia i wspomóc ich w tej traumie, którą przeżyli przecież, jako że w ich kraju wybuchła wojna. I z tego też jestem niezwykle dumna, z tego projektu, że udało się go zrealizować z sukcesem i że też się ta bajkoterapia potem rozwijała.
Kolejny projekt, który zrealizowałam, to projekt innowacji społecznej, udźwiękowienia przestrzeni publicznej Warszawskiego Ogrodu Zoologicznego dla dzieci niewidomych i słabowidzących. I tutaj to był projekt partnerski. Zaangażowałam do pracy w tym projekcie oczywiście Warszawski Ogród Zoologiczny, ale także zaangażowałam szkołę dla dzieci niewidomych w Laskach. I ten projekt pozwolił na to, że powstał teraz audioguide, dla, który udźwiękowił ścieżkę edukacyjną w warszawskim zoo. On będzie za chwilę dostępny dla dzieci niewidomych i słabowidzących, ale także dla wszystkich dzieci, które będą zwiedzały ogród zoologiczny, będą mogły sobie założyć słuchawki i przejść ścieżką edukacyjną, słuchając o zwierzątkach, które się tam zajmują, które się tam znajdują, ale także ym, o, będą dzięki temu przewodnikowi oprowadzane tą ścieżką, dowiedzą się o tych zwierzętach, ym, o ich cechach, ym, nowych informacji, zdobędą nowe informacje, posiądą nową, nową wiedzę, ale także te y, takie y, rzeźby, które znajdują się w warszawskim zoo i które prowadzą tą ścieżką edukacyjną, zostały udźwiękowione wierszami o tych zwierzętach Bajkodajni. I to jest taki projekt, który kolejnie ma swój taki trwały efekt i zmienia świat, proszę Państwa, bo ja uwielbiam zmieniać świat. Na lepszy <laughs> oczywiście. I, i zaangażowałam się w działania Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej, bo widzę, że ludzie, których tutaj spotkałam, także mają taką pasję i taką siłę i taką wolę, żeby zmieniać świat. Zostałam wybrana na przewodniczącą Koła Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej w Wiązownie. Działam dalej samorządowo i co jest w tym programie naszych bezpartyjnych samorządowców dla mnie takim największym, największym, największą pasją, bym powiedziała. No ja uwielbiam y, wspierać przedsiębiorców i, i, i kocham polską gospodarkę i chcę, żeby ona się rozwijała. I y, takie hasła jak P I T zero, dobrowolny ZUS i takie próba odciążenia przedsiębiorców i klasy średniej z ponoszenia no, takich ogromnych nakładów na to, na to właśnie, żeby, żeby nasz kraj mógł się rozwijać. To nie chodzi o to, żeby kraj się nie rozwijał, tylko chodzi o to, żeby się rozwijał dzięki temu, że będzie się rozwijała polska gospodarka. Bo jeżeli nie, proszę Państwa, to będziemy mieli kryzys gospodarczy i to jest bardzo poważny problem, który może nastąpić i naprawdę potrzeba jest taka, żeby pojawił się na scenie politycznej taki gracz, który pokaże To, że jak powinna się polska gospodarka rozwijać w kierunku innowacji, w kierunku nowych technologii, w kierunku digitalizacji, ale też, żeby ona się mogła rozwijać, żeby dopuścić do tego, żeby młodzi ludzie mogli podejmować działalność gospodarczą, żeby byli edukowani w zakresie przedsiębiorczości, ekonomii, żeby mogli, żeby mogli uruchamiać swoje biznesy, testować swoje nowe rozwiązania i żeby mogli wspomagać rozwój gospodarczy i zasilać polską gospodarkę, bo sektor M S P w Polsce, małe firmy rodzinne, to dziewięćdziesiąt osiem procent P K B. Proszę Państwa, to jest, jeżeli nie, jeżeli nie ruszymy polskiej gospodarki, nie damy jej tego impulsu, to naprawdę będziemy mieć ogromny kryzys. Kolejny taki temat, który jest moją no też ogromną pasją, to są dzieci, ich problemy psychiczne, które takie problemy, problemy emocjonalne, które przeżywają. To jest, proszę Państwa, ogromny problem, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w ciągu roku znika w, z powodu samobójstw z, map, z mapy Polski średniej wielkości szkoła. Dzieci po prostu popełniają samobójstwa. To jest ogromny znowu problem. On wynika no pewnie też z, z tego okresu pandemii, który przeżyliśmy, z takiego no, pędu może, w którym żyjemy. Dzieciom trzeba pomóc. My, bezpartyjni samorządowcy, mamy taki punkt w programie, który dotyczy zatrudnienia psychologów, takich profesjonalnych psychologów w szkołach i rozwiązywania tego problemu. Pewnie są też inne mechanizmy, które, te, które ten problem rozwiążą, jak na przykład też bezpłatne obiady dla dzieci, o których tutaj wspomniał Darek, czyli taki pomysł na integrację dzieci, ażeby one właśnie w taki sposób, integrując się wzajemnie, tworząc wspólnotę, też, też jakby miały ten, tak, takie większe poczucie wartości, większe poczucie celu w życiu, no i też z tym problemem sobie po prostu zaczęły radzić. Dzięki temu, że Mazowiecka Wspólnota Samorządowa, moi koledzy mają do mnie zaufanie, biorę udział również w, w debatach na temat aktualnych problemów, które, które się toczą w Polsce, które się dzieją, z którymi się borykamy. Sami Państwo wiedzą, że teraz też ogromnym problemem będzie problem migracyjny i no, pakt w Grenadzie państw, przedstawicieli państw Unii Europejskiej, to też ten temat, sami wiecie, to jest temat z pierwszych stron gazet, temat bardzo teraz mocno dyskutowany, jak sobie z tym problemem radzić. Proszę Państwa, jest ogromny problem, ponieważ nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale Bank Światowy podał, że do roku dwa tysiące pięćdziesiątego Będziemy mieli do czynienia z migracją do Europy stu czterdziestu milionów ludzi, którzy będą migrowali w związku z kryzysem klimatycznym. Ponieważ w krajach Azji, Afryki no będzie taki problem, że oni, będzie brak wody, brak żywności, temperatury, które spowodują, że ludzie tam nie będą mogli żyć. My musimy takie problemy, proszę Państwa, rozwiązywać. Bezpartyjni samorządowcy mają także w programie taki temat jak polityka migracyjna. Ja bym mogła mówić jeszcze długo, nie wiem czy <laughs> jeżeli <laughs> czasu zabraknie. Proszę Państwa, ja chcę tylko Państwa poprosić o, o takie zaufanie do bezpartyjnych samorządowców, o zagłosowanie na listę numer jeden, bo my jesteśmy bardzo blisko Państwa spraw. My, jest, my chcemy rozmawiać o Państwa sprawach i rozwiązywać te wszystkie problemy, które, z którymi się mierzymy i które, i, i które no, trzeba rozwiązywać i które trzeba rozwiązywać w taki sposób projektowy, w taki sposób oparty na dobrej współpracy i nie chcemy wojny polsko-polskiej więcej. I niech tak się stanie, że, żeby już jej nie było. Dziękuję bardzo za uwagę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Dobranoc.